Realizacja celów sprzedażowych po to, żebyś ty dostał premię i po to, żeby twoi ludzie dostali premię i po to, żeby byli zadowoleni. Masz bardzo dobre intencje.
Mhm.
Zwołujesz ich na spotkanie i wyzywasz ich od najgorszych. Nie zostawiasz na nich suchej nitki po to, żeby się wzięli do roboty, bo myślisz, że jak ich przeczołgasz, obrazisz, zniszczysz, to oni się wezmą do roboty, to masz dobre intencje. Ale to także jest manipulacja, dlatego że narzędzia, które wybierasz, krzywdzą drugiego człowieka.
To, <laughs> to nie dość, że jest manipulacja, to jeszcze agresja.
No właśnie.
Natomiast ja chciałbym się na chwilkę zatrzymać, ponieważ powiedziałeś o takiej sytuacji, która wypisz, wymaluj. I znowu będzie tutaj A I zgłupieje. Wypisz, wymaluj jest jak z filmu Glengarry Glen Ross, kiedy to Alec Baldwin na spotkaniu z agentami nieruchomości przeprowadza kilkuminutową rozmowę, wykład nawet bardziej, ale nawiązuje też interakcję, power speech, który mm, pokazuje z jednej strony jego błyskotliwość i dużą swobodę w wykorzystywaniu różnych narzędzi z zakresu komunikacji interpersonalnej, no z drugiej strony jest to wybitnie niegrzeczne, co on tam mówi i robi.
No właśnie. Power speech.
Tam się pojawiają te teksty put that coffee down, coffee is for closers only. I to jest najłagodniejsze i najprzyjemniejsze z tego, co oni od niego e, usłyszeli.